Witam wszystkich serdecznie. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić podsumowanie produkcji z mojej instalacji fotowoltaicznej w listopadzie 2021 roku. Dla przypomnienia, moja instalacja to 4,14 kWp. W listopadzie produkcja na inwerterze u mnie wyniosła 127,5 kWh. Autokonsumpcja to 40,5 kWh. Procentowo jest to więcej niż w październiku, no ale październik był rekordowy, bo wyprodukowałem wtedy 379,7 kWh. No listopad jest już widać dużo mniejszy, jedynie 127,5. Łączne zużycie prądu w moim domu w listopadzie to 329,8 kWh. No jest to więcej niż taka, bym powiedział, średnia u mnie, ale doszły jakieś nowe sprzęty, na przykład oczyszczacz powietrza, który chodzi w sumie teraz praktycznie cały czas. Jeszcze jakieś inne farelka troszeczkę była puszczana, no i to automatycznie to od razu widać, że ponad 60 kWh więcej niż w październiku. Jeżeli chodzi o bilans, to październik był na plusie 59,8 kWh, natomiast listopad no już całkiem sporo, bo minus 219,7 kWh na minusie. Także całkiem, całkiem sporo. Patrząc na bilans sumarycznie, w październiku rozpocząłem kolejny okres rozliczeniowy w Tauronie. No to październik był na plusie 59,8, listopad minus 219,7, no sumarycznie daje to minus 159,9 kWh, czyli taki mam teraz minus w Tauronie po listopadzie. Jeżeli chodzi o współczynnik kilowatogodzin do kilowatopików, to w listopadzie wyniósł on u mnie 30,8 i jest to poniżej średniej z mojego województwa, którą możecie zobaczyć na kanale pana Sławka. Z danych, które on zebrał, wychodzi, że w województwie śląskim średnia to 33,2 kWh do kilowatopików. No u mnie to jest poniżej 30,8, ale powyżej średniej ogólnopolskiej. Średnia ogólnopolska to było 29,5. No to ja mam o ponad 1 więcej. No jeżeli chodzi o kilowatogodziny do kilowatopików narastająco od początku roku, no to listopad zakończyłem wynikiem 914,9 kWh do kilowatopików. No i tak jak mówiłem już poprzednio, prawdopodobnie nie osiągnę tego 1000 kWh z jednego kilowatopika po grudniu. Grudzień już teraz widzę, że jest słaby, więc to jest wręcz, bym powiedział, niemożliwe, żeby do tego 1000 dociągnąć.
Listopad 2021 roku jest pierwszym miesiącem, kiedy mogę porównać go do roku poprzedniego, bo w listopadzie 2020 produkcja już była przez pełny miesiąc. No i tak to się tutaj przedstawia. Produkcja na inwerterze w 2020 roku w listopadzie to było 122,7, w tym roku troszeczkę więcej, 127,5. Łączne zużycie w zeszłym roku w listopadzie to było 279,1, no teraz dosyć mocno skoczyło, 329,8, także całkiem sporo więcej. No tak jak mówię, tutaj doszły jakieś nowe urządzenia w domu, farelka też była trochę włączana i to po prostu tego prądu nabiło. Jeżeli chodzi o bilans, w zeszłym roku listopad to był minus 174,3 kWh, no w tym roku minus 219,7. Ale za to bilans sumarycznie w tym roku wychodzi lepiej, a to za sprawą dobrego października, który był u mnie na plusie, a w zeszłym roku to był niepełny październik i był na minusie. Także w 2020 roku po listopadzie bilans sumarycznie to był minus 279,6, natomiast w tym roku to jest minus 159,9. Także jak na razie bilans sumarycznie wychodzi lepiej. Zobaczymy, co będzie dalej. Może nie będę musiał dokupować po zakończeniu tego okresu rozliczeniowego prądu. To wszystko w tym podsumowaniu. Mam nadzieję, że się podobało. Gdybyście chcieli zobaczyć jeszcze jakieś inne wykresy, czy też dane z produkcji mojej fotowoltaiki, to proszę piszcie w komentarzach. Napiszcie też, jak u Was wygląda produkcja, jakie macie instalacje, ile wyprodukowaliście w listopadzie. Będziemy mogli sobie te dane porównać. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli się podobało. Proszę też o łapkę w górę, to mi pomoże. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.